Podglądacze, podglądacze. Podglądają i podglądają. Ale ręka się trzęsie. Jest torsik. Torsik. Jest, jest. Tutaj na nas trąbią. Dawać, dawać! Biegniemy, biegniemy, biegniemy. Idzie. Idzie. Ale on idzie! Ale on kurwa idzie! Ale poszedł. A pilot?
Ładna trasa.
A pilot za nim driftem idzie.
Po strumyku.
Boczkiem, boczkiem. On idzie boczkiem. Aż. Pilot idzie boczkiem. Ale zobacz tych karków tam za krzakami.
O kurwa, teraz mamy pranie.
Mamy wpierdal. <laughs> Teraz mamy wpierdal, zobacz, czekają.
Robicie kurwa na naszym polu.
Ustawka. Jest ustawka.
Co wy kurwa robicie na naszym polu? Tej, tej, nie uciekaj w tą stronę!
Są gotowi.
Ej, idź tamtej, złap go!
<laughs> Zobacz, zobacz.
Kąpię się, kąpię się.
Oj, ten tutaj nam się wypiął.
Kąpię się. Kakałko by teraz...
Jacek, wypnij się.
Śladów na obdukcji.
Jacek, wypnij się. Ja, boi się, boi się, no. Boi się dobrze wypiąć. Idą, idą. Jeden z pałą, drugi z dzidą. <laughs> Chłopaki teraz uciekają, widzicie? Normalnie są jaja. Są jaja. Są. Karczycha się świecą. Jest dobrze. Pfu. Auta stoją. Stoją, stoją. Tu jakiś kładzik. Tu jakiś golfik. No i oczywiście geniu dzisiaj. Dwóch geniów. A, uśmieszki? Bardzo ładnie. To mi się podoba. Dobrze. 2CV. Jacuś się rozbiera. Poszedł. OP1. Zdjęte w dół. 2CV. Z tej strony będzie lepiej widać. Tiriririm. Oj.
To wyjechał, świeżo umyty.
2CV. Funkielnówka, ale już się zepsuł. Już trzeba silnik naprawiać. Już jest. Co tu mamy? Jakaś część zapasowa. A to nowa podłoga jest.
Dach otwierany.
Ach, dach otwierany. Ach, tak, no tak. To się przyda, to się przyda. O, spryskiwacze nowej generacji. Jest, pięknie.
Nowy model.
Nowy model. Tak jest.
Tak ogólnie?
Samuraj co?
Rozmowa dwóch kolegów.
To jest
Tak ogólnie.
ale można.
Mak.
No. Tył my złożyli, chociaż z Zimmeringiem leci olej.
Jest. Mhm.
Ale
Mhm.
to wszystko do kroniki idzie, czy jak?
Tak. Zobacz, jak wciągnął brzuch. Jak wciągnął brzucha! Jest!
Dobrze, że mówisz, kurwa, Krzychu.
Na wdechu! Dwa wdechy.
To jest, ale jak widzę te muchy i te komary, to kurwa już się wolę nie jadę na bazę się umyję.
Mojego nie widać na szczęście. Próbujemy, ale jedzie. Panewa stuka, ale to nic, jedzie. Koniec nagrywania.